Wesołych świąt, drodzy widzowie! Zakładam, że w czasie, kiedy uda mi się wrzucić ten materiał do internetu, będziecie już dawno po Wigilii. Najedzeni, wręcz spuchnięci, będziecie wspominać smak potraw wigilijnych. No jak Wigilia, potrawy wigilijne, to wiadomo, że polskie, tradycyjne, a królem wigilijnego stołu jest karp. Nigdy dziada nie lubiłem, zawsze mi to mięso śmierdziało. No ale od dzieciństwa co roku byłem zmuszany, no zjedz, zjedz, bo przecież taka jest tradycja. Jaka tradycja? Czemu taka tradycja? Skąd ta tradycja? Dlatego dziś, jako ciekawostkę, opowiem Wam, dlaczego Polacy jedzą karpia na Wigilię. Serdecznie zapraszam. Karp przywędrował do Europy z Azji. Do Polski zaś trafił dopiero w XII wieku za sprawą cystersów. Braciszkowie żyjący w klasztorze wiedli bardzo restrykcyjny żywot. W najlepszym, ale to w najlepszym wypadku, jak się świetnie planety i gwiazdy oraz kalendarz ułożyły, to i tak mieli co najmniej 180 dni postu w ciągu roku. Żeby jakoś sobie urozmaicić ten czas, bo od jedzenia samej zieleniny, szczególnie w tamtych czasach, można było umrzeć albo zwariować, szukali różnych ersacy mięsa, różnych rzeczy, które zgodnie z wiarą będzie można zjeść, żeby poczuć trochę smaku i nie oszaleć. Kombinowali z jedzeniem ptaszków, które miały się nie zaliczać do właśnie bożego mięsnego stworzenia. Kombinowali z obcinaniem bobrom ogonów, uważając, że bóbr to może i jest ssak, ale ogon jest od ryby, więc można go jeść w trakcie postu. No ale jak już stwierdzili, że starczy tych obrzydliwych eksperymentów kulinarnych, wzorem innych braciszków postawili na pewniaka, czyli właśnie na karpia. Karp ma tę zaletę, że upraszczając, właściwie jak macie jakiś w miarę czysty dół z wodą, to jesteście w stanie tam hodować karpia. Trzeba pamiętać o tym, żeby zimą, jak lód skuje staw, w którym je hodujecie, no to powycinać otwory, żeby się karpie nie podusiły, ale zasadniczo jest to ryba, która rośnie szybko, rośnie dość duża i nie wymaga zbyt dużo zabiegów pielęgnacyjnych, żeby osiągnąć jakieś jadalne wyniki. Braciszkowie więc postawili na karpia i karp się w Polsce rozprzestrzenił i w następnych wiekach to się pojawiał, to znikał z przepisów kulinarnych. Nigdy jednak nie grał pierwszych skrzypiec, zawsze był najwyżej bohaterem drugiego planu. I dopiero w XIX wieku w Galicji udało się wyhodować odmianę karpia, którą dziś znamy pod nazwą karpia królewskiego. Malutki łepek, wygięty grzbiet, no a w wyniku takich genetycznych zmian więcej mięsa. Szybciej rośnie, rośnie większy, więc hodowla karpia staniała, stała się jeszcze prostsza i jeszcze bardziej opłacalna. I na początku XX wieku, jeśli byście zajrzeli do polskiej przedwojennej książki kucharskiej, to karp występuje w bardzo niewielu przepisach i praktycznie zawsze z dopiskiem po żydowsku.
Otóż ta ryba, ze względu na swoje właściwości oraz niską cenę, była szalenie popularna wśród polskich Żydów. U nas się go przyrządzało na słodko, w sosie, na Litwie robiono go w takiej bardziej pieprznej adaptacji, a już na przykład Żydzi niemieccy w ogóle nie używali karpia, tylko kiedy mieli swoje święta, jedli szczupaka.
Szczupak jest król wód, tak jak lew jest król dżungli.
Obligatoryjnie, za każdym razem, kiedy wspominam o wczesnej historii Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, muszę Wam przypomnieć, że Polska po 1945 roku była w absolutnej ruinie, brakowało wszystkiego i był nawet problem z drzewami w lesie i rybami w rzekach i stawach. Wszystko zostało zniszczone. Nowa komunistyczna władza zaś wiedziała, że jeśli chcą, żeby ludzi przekonać do siebie, żeby mieć swobodę rządzenia, to nie wystarczy wystrzelać tych, którzy są niezadowoleni i się ukrywają w lasach, ale jednak większość społeczeństwa trzeba jakoś przekonać. Trzeba czymś ich przekupić. Szczególnie w gospodarce, gdzie permanentnie nie było nic, w trudnych pierwszych powojennych latach chaosu i zawieruchy politycznej, minister zajmujący się przemysłem PRL-owskim, Hilary Minc, przypomniał sobie o karpiu. Pamiętał o nim, gdyż wywodził się z żydowskiej rodziny i jak się domyślam, nie ma innej opcji, żeby nie pamiętał, jak jego kochana mamełę, Stefania Hinc z domu Feuerstein, na święta przygotowywała karpia po żydowsku w owym słodkim sosie. I na pewno pamiętał z młodości, że to jest ryba, na którą praktycznie każdy mógł sobie pozwolić, która rośnie szybko, jest łatwa w hodowli, no i dostajemy całkiem sporo mięsa. Dlatego uznał, że karp, jako no mimo wszystko potrawa mięsna, zanim uda się odbudować rybołówstwo, zanim uda się odbudować hodowlę trzody, kur i całej reszty jadalnego bożego stworzenia, karp jest najlepszym sposobem, żeby jeszcze do 1947 roku jakoś ludziom dostarczyć to mięso, żeby przekonać ich do tego, że władza o nich dba, że to jest władza, która o nich myśli i że to jest władza, którą warto popierać. Także w gospodarce centralnie sterowanej padł rozkaz, będziemy hodować karpie. W moim rodzinnym mieście karpia hodowano w starych gliniankach po cegielni, w których pod wodą znajdowały się tony poniemieckiego żelastwa po Wehrmachcie i nie tylko, które tam zepchnięto do wody. Karpiom to jednak nie przeszkadzało. Karpie, jeśli tylko w miarę czysta jest woda, to w większości syfu spokojnie będą zdrowo rosły. Tak też więc karpia hodowano. Plan był szalenie ambitny, bo komuniści założyli, że karp będzie podstawowym, dostępnym rodzajem mięsa, póki nie odbudują całej reszty. Że karpia uda się tak szybko, tak dużo wyhodować, że w centralach rybnych, handlu rybnego będzie można od ręki po prostu przyjść i kupić dorodnego karpia.
Oczywiście to się nie udało. Pomysł był bardzo dobry, bo uwierzcie mi, w 1947 roku władza, która by wam zagwarantowała, że codziennie możecie chociaż troszkę mięsa zjeść, miałaby poparcie społeczne. No ale jak łatwo się domyślić, to komunistów przerosło. A więc, żeby ratować sytuację i podbić sobie notowania, Hilary Minc wpadł na genialny PR-owo pomysł. Otóż pożenił chrześcijaństwo z komunizmem. Hasłem na 1947 rok był karp na każdym polskim wigilijnym stole. Wspaniałe, prawda? I tak oto komunista żydowskiego pochodzenia, pamiętający tą piękną żydowską rybę ze swojej młodości, uznał, że tym sposobem, trochę przeflancowywując pewne hasełka, będzie mógł nią udowodnić, że nowa socjalistyczna władza dba o obywateli. I tak oto pojawił się karp. I z karpiem jest związana jeszcze jedna tradycja, gdyż karpia przez następne dziesięciolecia jedliśmy na Wigilię dlatego, że po prostu tylko karp był. Władza dbała o to, żeby na święta rzucić karpia, bo jakby nie rzucili karpia, to będą zamieszki. A jest jeszcze jedna kwestia, jest w Polsce taka tradycja, którą też pamiętam z dzieciństwa, że karp musi być żywy. Karpia trzeba kupić żywego, tydzień albo 2 tygodnie przed Wigilią trzymać go w bloku w wannie i dopiero potem zabić i zjeść. Niektórzy z Was, ze starszych widzów, którzy mnie oglądają, pamiętają na pewno takie dość kuriozalne sytuacje, gdzie jak się mieszkało w bloku na wyższych piętrach i był problem z dostarczaniem wody. Jak wszyscy za dnia lali wodę, to było za małe ciśnienie w rurach i na ostatnich piętrach woda ledwo ciurkiem tylko leciała z kranu. Nie dość, że ten karp zajmował wannę, bo zazwyczaj pływał w wannie na tydzień, dwa przed świętami, bo wiecie, karpia się kupowało wtedy nie wtedy, kiedy się chciało, tylko kiedy go rzucili. Więc jak go rzucili się, zdobyło go, to pakowało się dziada do wanny i mieliście przed świętami zablokowaną wannę. O myciu się w wannie oczywiście zapomnijcie, no bo no chyba, że z karpiem się wykąpiecie, ale nie polecam. No a do tego, że na wyższych piętrach nie dochodziła woda, to ludzie często w nocy nalewali wodę do wiader, słoików albo właśnie do wanny, żeby za dnia, jak jest niskie ciśnienie, nie czekać aż im naciurka do szklanki, tylko z tego korzystać. No, przed świętami nie było takiej możliwości, bo wannę zajmował król wigilijnego stołu. Był przesąd, że karp musi być żywy, on trwa do dziś, a z czego on wynika? Nie z tego, że karp, jak go zabijemy w dniu Wigilii, będzie miał jakieś magiczne właściwości smakowe. Otóż w czasach PRL-u nie udało się rozwiązać problemu transportu karpi. Jeśli przy ówczesnej technice braku samochodów chłodni, magazynów i całej logistyki, jakby mieli tego karpia dostarczyć od stawu na wigilijny stół martwego, to na stole wigilijnym po tygodniu czy dwóch on znów byłby żywy, tylko byłby zielony i raczej nikt by nie chciał go jeść. Więc najprostszą metodą, żeby karp był świeży i żeby nie borykać się z problemami logistycznymi, było przekazanie człowiekowi tego karpia żywego. I tak oto przez cały okres PRL-u Karpia zazwyczaj jak rzucano na zakładzie, gdzie pracownik był uprawniony do odbioru karpia w formie... Karp był w ogóle premią dla pracownika na święta. Tak się to odbywało mojego taty w pracy, gdzie jeszcze w latach 80., w drugiej połowie mój kochany tata wsiadał w nysę, która miała z tyłu skrzynię. Skrzynię wykładało się 10 warstwami folii. Jechało się po odbiór karpi do hodowcy i on wlewał te karpie razem z wodą na pakę nysy i takim basenem trzeba było kupę kilometrów wrócić na zakład i pracownicy ustawiali się w ogonku i prosto z nysy do jakichś tam wiaderek czy innych naczyń brali karpia. Przez 40 lat PRL nie był w stanie rozwiązać problemu zabicia tej ryby, zamrożenia i dostarczenia już martwej bez głowy. Dlatego zamiast to przez 40 lat naprawić, to z prowizorki uczyniono tradycję. I tak oto w 1990 roku, kiedy PRL się skończył, pojawiła się gospodarka wolnorynkowa, pojawił się szerszy wybór ryb, kiedy wszystko się zmieniło, karp był już na tyle przez 40 lat zakorzeniony w polskiej mentalności, że do dziś uważamy, że to jest polska tradycyjna potrawa, którą każdy prawdziwy Polak i katolik powinien w Wigilię zjeść. Tradycyjna ryba przyrządzona po żydowsku, którą nam wcisnął minister komunistycznego rządu. To nie był jedyny taki racjonalizatorski pomysł. Też na przykład sprowadzili z Włoch topolę włoską, bo chcieli odbudować drzewostan, a topola bardzo szybko rośnie. Tylko nie pomyśleli, że bardzo szybko robi się pusta w środku, łamie się, jej drzewo ma bardzo niewiele zastosowań, a do tego paskudnie pyli i wywołuje alergię. Komuniści mieli dużo takich pomysłów jak właśnie karpie, topole, gdzie słuchajcie, trzeba na sztukę szybko coś zrobić, a potem najwyżej z tej prowizorki się zrobi tradycję. No ale jak powszechnie w Polsce wiadomo, prowizorka jest najtrwalszym rozwiązaniem. Dziękuję za Waszą uwagę. Mam nadzieję, że karpik Wam smakował. No a ja, korzystając z tego, że resztę wieczoru mam wolną, bo komputer pewno na kilka godzin zatnie się próbując wrzucić ten film do internetu, pójdę sobie posłuchać moich ulubionych piosenek świątecznych. Do zobaczenia, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i wszystkiego dobrego. Dobranoc! Pa, pa!